Jak wyglądała standardowa niemiecka dywizja piechoty atakująca Polskę w 1939? Niemcy, uderzając na nas w 1939, uderzyli około 50 dywizjami piechoty pierwszej fali mobilizacyjnej. Składała się ona z około 17 tysięcy żołnierzy, w tym z 500 oficerów i 3,5 tysiąca podoficerów. Na jej strukturę składały się trzy pułki piechoty, każdy po trzy bataliony piechurów. Łącznie jeden pułk liczył około 3000 żołnierzy. Każda dywizja miała swój pułk artylerii, w którym były trzy dywizjony lekkich haubic i jeden dywizjon ciężkich, łącznie 45 dział. Do tego oddziały pomocnicze, czyli batalion rozpoznawczy, batalion medyczny, batalion saperów, przeciwpancerny, łączności i kolumny zaopatrzeniowe, czyli jakieś 300 ciężarówek i 1200 koni. Łącznie z motocyklami pojazdów mechanicznych było około 900 na dywizję, plus około nawet 6000 koni. Przeciętna dywizja piechoty Wehrmachtu poruszała się maksymalnie 30 km na dobę, co jest dobrym wynikiem jak na tak potężny związek taktyczny, jakim jest właśnie niemiecka dywizja piechoty.